Dźwięki, zapachy, kolory, tekstury. Wszystko to pozwala najmłodszym odkrywać różnorodność otaczającego nas świata. Dzięki staraniom dyrekcji uczniowie mysłowickiej Trzynastki od niedawna mogą odbywać terapię integracji sensorycznej we własnej sali doświadczania świata. Jeśli dziecko ma problem z przetwarzaniem informacji pochodzących ze zmysłów, może to wpływać negatywnie na jego umiejętności motoryczne, zachowanie i uczenie się. Terapia sensoryczna ma pomóc mu w lepszym zrozumieniu otaczającego go świata i reagowaniu na niego. Właśnie po to w szkole podstawowej nr 13 w Mysłowicach powstała sala doświadczania świata wyposażona w urządzenia stymulujące wszystkie zmysły.
Takim naszym głównym tutaj pomysłem było łóżko wodne, które właśnie dostarcza nam dużo bodźców proprioceptywnych. Mamy dużo oświetlenia, które daje nam dużo wrażeń wzrokowych i mamy także aromaterapię, gdzie pobudzamy zmysł węchu,
Trzynastka to placówka z oddziałami integracyjnymi, do której uczęszcza m.in. 140 dzieci ze wskazaniami do terapii integracji sensorycznej. Stopniowo jeden po drugim stymulowane są tutaj ich zmysły. Uczniowie otrzymują wiele wrażeń zmysłowych.
które wpływają na poprawę koncentracji, pamięci, wspomagają wyobraźnię i niwelują lęki.
Bardzo lubię tutaj bywać. Co tydzień tu przychodzę z moją panią, bardzo mi się tu podoba. I teraz mamy, szczerze mówiąc, jakieś zadania, jakieś takie, czasami jakieś tory ruchowe, czasami jakieś zadania takie na ziemi, czasami jakieś różne rzeczy się odbywają w tej sali.
Z sali doświadczenia świata, oczywiście pod okiem nauczyciela, mogą korzystać wszyscy uczniowie, by odpocząć czy zrelaksować się. Bo miejsce to ma służyć także do wyciszenia układu nerwowego, czego w dzisiejszym świecie potrzebuje czasem każdy z nas.